Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy dwudziesty piąty dzień września. Wczoraj wywiozłem na ten kawałek po dwieście pięćdziesiąt kilogramów polifoski. Szóstki z tego względu, że jest jedyny kawałek, gdzie zabrakło mi w tym roku pomiotu obornika, więc zamówiłem na szybko chyba taką najbardziej popularną i sztandarową polifoskę, czyli polifoskę szóstkę, żeby tutaj trochę dorzucić składnika. Głównie potas na tej słabszej części, tam jest e, średnia zawartość, na, na tej mocniejszej tutaj wysoka, e, więc tutaj de facto bym nie musiał robić nic, ale te piaski wiadomo, one tutaj trochę potrzebują większej opieki. E, pole po jęczmieniu ozimym e, było tutaj wapno ze słonecznikiem, ale tego słonecznika de facto jakoś nie widać, bo on ledwo co zaczął wschodzić, e, a był posiany <laughs> półtora miesiąca temu. Samosiewy zżarte przez choroby, a po prawej stronie mamy taki pasek zostawiony pod y, ścieżkę rowerowo-pieszą, ponieważ zaczęła się u nas budowa. Koło domu już mamy drzewa powycinane, krzaki powycinane, e, piach wybierany, a tutaj jeszcze nie ma zrobione nic, ale już tam po prostu nie uprawiam i nie, nie obsiewam, ponieważ ścieżka pójdzie po naszym polu. E, tutaj, tak jak wspomniałem, polifoska szóstka, uprawa i na dniach pójdzie siew. Na tym kawałku pójdzie e, żyto hybrydowe. No mamy trzecią, mamy szóstą, no mówię, na tych niektórych kawałkach po prostu leci i żyto, i pszenica, i rzepak, i, i nie wiem, i czasami był łubin. E, no takie zmienne, zmienne mozaikowate gleby. Ciężko jest trafić w jakąś, z jakąś pojedynczą uprawą. O, i zobaczcie, bylica sobie radzi w środku pola też. Magia, magia bezorkowych, że czasami się właśnie takie kwiatki na polu pojawiają. E, zapewne część spyta, dlaczego nie poleciałem z glifosatem na ten jęczmień. Przede wszystkim z tego względu, że ten jęczmień tak jest zżarty przez chorobę. Więc teraz pójdzie uprawa, potem jeszcze pójdzie brona, jeszcze przyciągnie go siewnik. E, praktycznie na następne dwa tygodnie nie zapowiadają żadnych opadów, więc stwierdziłem, że bez sensu jest wywalać jeszcze dodatkową kasę, gdzie ten jęczmień i tak czy siak nie przetrwa. Tyle mszycy, e, która jest e, w kukurydzy, tyle mszycy, która siedzi na rzepakach, tyle mszycy, która siedzi na jęczmieniach, które już u niektórych ludzi zdążyły powychodzić, świadczy tylko i wyłącznie o tym, że to będzie kolejny sezon z wielkimi problemami, jeżeli chodzi o mszycę. E, może nas uratuje teraz ten sezon, nazwijmy to takich chłodów, które są zapowiadane w przyszłym tygodniu. Około dziesięć do dwunastu stopni ma być w dzień i nawet gdzieniegdzie zapowiadają przymrozki w nocy, ale Plaga mszycy jest przeogromna i ja ogólnie nie planowałem aż tak opóźniać siewów, bo gdzieś chciałem zacząć zaraz po bednarach, czyli tam dwudziesty trzeci. E, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy dwudziesty szósty, nie dwudziesty piąty, sorry. Wczoraj był dwudziesty piąty, wczoraj wywoziłem nawozy i pomiot. E, tylko że no właśnie, pomiot zjeżdżał mi dość długo. Jeszcze mam dwie łódki, które, które mają mi dojechać. E, co chwilę coś, brak teraz pomocnika jeszcze, bo jest na L cztery, więc wszystkie świnie, wszystkie pasze, wszystkie uprawy, wszystkie opryski. Całe szczęście mam rzepak załatwiony, ale wyjechałem ostatnio w rzepak, żeby zrobić zabieg insektycydowy, bo myślałem, że już po tym zabiegu na dwuliściennym będę miał rzepak zamknięty. Jednak tyle owadów, co jest w tym roku na rzepaku, to jest po prostu mistrzostwo świata. I jest tam dosłownie wszystko. Jest śmietka, jest tantniś, jest mszyca, jest pchełka, jest po prostu Armagedon. Ale wrzucę wam też zdjęcia właśnie z tego rzepaku, ponieważ no pod ostatnim, że dramat, że źle, że bezorka wychodzi, że to, że tamto. E, tylko że większość tego filmu była nagrywana z piątego września. piątego września plus zabieg tam e, regulacyjny kilka dni później. E, ale to, jak wyglądał rzepak wtedy, a jak wyglądał de facto trzy czy cztery dni temu, kiedy ten film publikowałem, to jest zupełnie inny rzepak. I ogólnie oceniam większość rzepaków na takie dziewięć na dziesięć. Jeden jest pięć na dziesięć, ale z tego względu, że trochę właśnie spóźnione były samosiewy. I tam jest sytuacja najgorsza, ale powrzucam wam kilka zdjęć, to, to będzie widać i zaraz się słyszymy w kolejnej części filmu. Odnośnie presji szkodników, odnośnie presji, ee, zobaczcie na ten groch. Tutaj zupełnie przez granicę mam plantację poplonu u sąsiada. W sensie sąsiad ma, nie ja. Eee, I tak właśnie spojrzałem, mówię, kurde, na pewno go mączniak zżera. Ale zobaczcie, co tutaj jest. Widzicie? Pod liściami? Sama mszyca. Mszyca w takiej ilości na grochu, tu jest kilka hektarów tego grochu, ale wygląda to tragicznie. I to wszystko, jak będzie zniszczone, wyląduje na zbożach, jeżeli będą odpowiednie warunki. Więc no, jest ciekawie.
Może okazać, że takie opóźnienie siewów de facto wiele plantacji w tym roku uchroni. Nie tylko jęczmienia, ponieważ też żyta, też pszenicę, coraz więcej upraw, coraz więcej gatunków gdzieś z tymi wirusami się borykają. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No mówię, możliwie jak najszybciej będę chciał siać teraz. Potem ruszę w kukurydzę, bo kukurydza u sąsiadów od dwudziestu dwóch do dwudziestu siedmiu procent wilgotności. Z tym, że u mnie na suszenie, więc no dzisiaj mamy trochę przepadywać, ale jutro, jutro czy pojutrze znowu ma być pogoda, ma być trochę chłodniej, więc ona sobie będzie cały czas schła, więc jakoś wybitnie mi się też nie spieszy. Eee, nie ma być nawałnic, nie ma być ulew i tym podobne, więc będę tak sobie trochę obserwował pogodę, żeby w miarę ją monitorować. No i zobaczymy. Już kończąc tak na sam koniec, bo teraz zaczęło nam padać zupełnie na sam koniec uprawy, więc dzisiaj już nie pojadę e, nic siać, bo gdzieś tam na tych radarach coś tam jeszcze wisi. Zresztą mamy godzinę osiemnastą, więc sobie wszystko poszczepiam, porobię paszę, porobię porządki na chlewni i tym podobne. Zaczęło padać, ale tak to pada. Zobaczcie, że maszyna po prostu jest ożygana, cały traktor jest ożygany, a de facto jakiegoś mocniejszego deszczu nie ma. E, za kultywatorem zupełnie sucha ziemia, ale, ale fajnie, że chociaż coś jest. To jakaś tam wilgoć już na to, co się chociażby jutro posieje, być może będzie. Ale no jutro zaczynam siewy. Też muszę poogarniać dużo przy świniach, ponieważ jak jest najwięcej roboty, to tak się znowu złożyło, że pomocnik, który tam mi trochę pomaga, L cztery i to takie dość poważne. Całe szczęście nie, nie w samej pracy, tylko, e, tylko po prostu jakieś tam zapalenie węzłów, coś tego typu. Więc e, minimum do końca tygodnia urlop, a kto wie, czy nie dłużej. Więc wszystkie siewy, wszystkie kamienie, wszystkie e, pasze, nie pasze, świnki, wszystko trzeba poogarniać. No więc to na dzisiaj e, tyle. Jeszcze będzie trzeba jakoś obczyścić koła, bo oczywiście teraz wszystko się obłociło. To na dzisiaj e, tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was sytuacja <clears throat> z siewami. Czy już ruszyliście, czy dopiero zamierzacie, czy może już skończone.